Najpierw naprawdę się mocno napaliłem na ten rynek czeski. Mówię, fajnie, mam bramkę, wchodzimy i w ogóle będzie super. Potem sprawdziłem ceny, słuchaj, naszych czeskich partnerów, yy, czyli dystrybutorów Livolo w Czechach i wyszło mi, że kurczę, mamy bardzo zbliżone ceny, a oni nawet mają minimalnie tańsze. Więc yy, zacząłem sprawdzać inne produkty, takie wiesz, jakaś spożywka, proszki do prania i takie rzeczy, to co na naszym rynku jest yy, popularne. I tak naprawdę u nich średnia cena to jest nasza najniższa na Allegro. Więc nie wiem, nie wiem jak to będzie z wchodzeniem na ten rynek.
Póki co mnie rynek czeski jakoś specjalnie nie, nie interesuje, no bo problemy z płatnościami, czyli pobraniówki, ja wiem, że w Polsce ludzie też lubią nie odbierać i wiem, ile to kosztuje. Do Czech, no to trzeba pomnożyć tą cenę co najmniej, myślę, razy półtora. No i na każdej paczuszce takiej nieodebranej może być pięćdziesiąt złotych powiedzmy w plecy. Gra warta zachodu moim zdaniem średnio.